Cześć, siemanko, witam wszystkich hodowców. W dzisiejszym filmiku postanowiłem nagrać swoje gołębie samce i odpowiedzieć wam na kilka pytań zadanych pod filmikami. Więc tak, kochani, pierwsze pytanie. Jaką karmę stosuję na okres zimowy? Stosuję karmę rozpłodową. Karma za pięćdziesiąt cztery złote, dwadzieścia pięć kilo. U mnie ta karma się sprawdza. No i tak. Następnym pytaniem jest, kiedy wpuszczam w pary? Wpuszczam koniec lutego, początek marca. Prędzej nie wpuszczam, gdyż wczesne młode nie chcą za bardzo lecieć. Następnym pytaniem, z jakiej linii wywodzą się moje gołębie? Moje gołębie wywodzą się z linii z linii kulbackich większość, a większość to z mojej, uchowanych gołębi. No i tak, następnym pytanie. Od ilu lat uczęszczam do związku? Uczęszczam od dokładnie trzech lat. Wcześniej uczęszczałem, ale to z tatą i mnie kierował. Następnym pytaniem był, było, jaką metodą lotuję? Metod, letu, lotuję metodą gniazdową, gdyż na wdowieństwo nie mam czasu. Przy wdowieństwie trzeba dużo chodzić. To ci hodowcy, co lotują na wdowieństwo, to pewnie wiedzą, jak to się lotuje, jak dużo przy tym jest pracy. Myślę, że gołębie się moje wam podobają. Zdrowe są. Pokażę wam bliżej. Nie bać się, nie bać się, nie bać się. Następnym pytaniem jest, jakie wymiary ma mój gołębnik? Kochani, mój gołębnik ma wymiary pięć metrów na trzy dwadzieścia. Mi to wystarczy. Następnym pytaniem, jaki musi być gołębnik na młode? Kochani, na młode gołębnik nie musi być wielki. Byle, pamiętajcie o tym, dla początkujących hodowców, byle każdy młody miał swoją półkę. Jeśli ma młody swoją półkę, to mu to wystarczy. Następnym pytaniem, czy w gołębniku musi być dużo świeżego powietrza? Kochani, w gołębniku musi być trochę świeżego powietrza, gdyż no, nigdy za dużo powietrza nie zaszkodzi gołębiom.
Jak coś, to sorry za jakość, teraz jest już szybko się robi ciemno, ale zobaczyliście moje ptaki. Pewnie zadacie mi pytań, pytanie takie, dlaczego tam w pięć gołębi mam niezaobrączkowanych? Dlatego, że zakupiłem po wdowcach późne młode do rozpłodu i no po prostu do rozpłodu, bez obrączek. Pytacie się pewnie, gdzie mam młode po lotach? Mam młode po lotach tutaj, rok sadzone już, a tam, gdzie miałem młode, przeszły samczyki. Siemanko, kończę już, nie mam czasu. Jeśli się wam ten filmik podoba, zostawcie łapkę w górę. Siemanko, pozdrawiam.